Siema, z tej strony Michael i zapraszam Was na zapowiedź ósmej kolejki. Zaczynamy już rundę rewanżową. I pierwszym spotkaniem tej kolejki będzie mecz pomiędzy Unią Leszno a G K M-em Grudziądz. Pierwszy bieg o osiemnastej, a transmisja w Eleven Sports. W składzie Unii Leszno pod dziewiątką Doyle, dziesiątka Lindsay, jedenastka Belego, pod dwunastką Piotr Pawlicki, który będzie zastępowany z powodu kontuzji, pod trzynastką Kołodziej, czternastka Ratajczak i piętnastka Jabłoński. A w składzie Grudziądza pod jedynką Kasprzak, pod dwójką Rafalski, który moim zdaniem będzie zastępowany przez Krakowiaka przez cały mecz, pod trójką Jakobsen, potem Przemysław Pawlicki, Z Z K, Pludra i Łobodziński. Mój typ na to spotkanie to pięćdziesiąt do czterdziestu dla Unii Leszno, co oznaczałoby to, że w dwumeczu mielibyśmy remis i żadna z drużyn nie dostałaby punktu bonusowego. Drugie spotkanie tej kolejki odbędzie się w Ostrowie, gdzie przyjedzie Stal Gorzów, pierwszy bieg o dwudziestej trzydzieści, a transmisja w Eleven Sports. W składzie Ostrowa pod dziewiątką Bertson, pod dziesiątką Gapiński, jedenastka Walasek, dwunastka Nielsen, trzynastka Chris Holder, czternastka Krawczyk, piętnastka Szostak. Oczywiście za Walaska będzie jeszcze stosowane zastępstwo zawodnika. A w składzie Stali pod jedynką Woźniak, dwójka to Anders Thomsen, trójka Martin Vaculik, czwórka Patrick Hansen, piątka Bartosz Zmarzlik, szóstka Mateusz Bartkowiak. Pod siódemką Oskar Paluch, który debiutuje w Ekstralidze. Kibice bardzo długo czekali, aż skończy szesnaście lat. A pod ósemką najprawdopodobniej znajdzie się Wiktor Jasiński. Myślę, że to spotkanie wygra Stal Gorzów pięćdziesiąt jeden do trzydziestu dziewięciu i zgarną pełną pulę punktów do ligowej tabeli. Następne spotkanie tej kolejki dwunastego czerwca, Włókniarz Częstochowa, Apator Toruń, pierwszy bieg o szesnastej trzydzieści, a transmisja w Canal Plus Sport pięć. W składzie gospodarzy pod dziewiątką Leon Madsen, dalej Smekta, Woryna, Jeppesen, Lindgren, Mateusz Świdnicki i Jakub Miśkowiak. A w składzie gości pod jedynką Przedpełski, dwójka to Patryk Dudek, trójka Jack Holder, czwórka Z Z K, piątka Lambert, szóstka Lewandowski i pod siódemką Denis Zieliński. Tutaj możemy stawiać na bardzo zacięty mecz i walkę o bonus do samego końca. Stawiam na wygraną czterdzieści dziewięć do czterdziestu jeden do Włókniarza Częstochowy, co dawałoby im również bonus. Ósmą kolejkę zakończymy we Wrocławiu, gdzie przyjedzie Motor Lublin, pierwszy bieg o dziewiętnastej piętnaście, a transmisja w Canal Plus Sport pięć. W składzie Sparty pod dziewiątką Gleb Czugunow, dziesiątka Panit, jedenastka Woffinden, dwunastka Z Z K, trzynastka Janowski, czternastka Curzytek, piętnastka Kowalski, a pod szesnastką znajdzie się Dan Bewley, który będzie wskakiwał w miejsce Mateusza Panicza. A w składzie Motoru pod jedynką Mikkelsen, dwójka Fraser Bowes, trójka Jarosław Hampel, czwórka Drabik, piątka Z Z K, szóstka Lampart, siódemka Cierniak i pod ósemką będzie Dominik Kubera. Myślę, że to spotkanie wygra Sparta Wrocław czterdzieści siedem do czterdziestu trzech, ale bonus trafi do Motoru Lublin. I z tej kolejki to by było na tyle. Zachęcam do subskrypcji kanału, zapraszam również do opisu. A teraz będę się już z Wami żegnał. Cześć!